Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Bi čovjek poslan od Boga.
Pojawił się człowiek posłany przez Boga, Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz posłanym, aby zaświadczyć o światłości. Takie jest świadectwo Jana. Gdy Żydzi wysłali do niego z Jerozolimy kapłanów i lewitów z zapytaniem, kto ty jesteś, on wyznał, a nie zaprzeczył, oświadczając, ja nie jestem Mesjaszem. Zapytali go, cóż zatem, czy jesteś Eliaszem? Odrzekł, nie jestem. Czy ty jesteś prorokiem? Odparł, nie. Powiedzieli mu więc, kim jesteś, abyśmy mogli dać odpowiedź tym, którzy nas wysłali? Co mówisz sam o sobie? Odpowiedział, jam głos wołającego na pustyni. Prostujcie drogę pańską, jak powiedział prorok Izajasz. A wysłannicy byli spośród faryzeuszów i zadawali mu pytania, mówiąc do niego, czemu zatem chrzcisz, skoro nie jesteś ani Mesjaszem, ani Eliaszem, ani prorokiem? Jan im tak odpowiedział, ja chrzczę wodą. Pośród was stoi ten, którego wy nie znacie, który po mnie idzie, a któremu ja nie jestem godzien odwiązać rzemyka u jego sandała. Działo się to w Betanii, po drugiej stronie Jordanu, gdzie Jan udzielał chrztu. Oto słowo Pańskie.
Jedan mladi učenjak
Pewien młody uczony
završio je mnoge poznate škole,
skończył wiele znanych szkół.
nadobudan, pametan, inteligentan,
Mądry, inteligentny.
činilo se kao da mu nitko nije ravan,
Wydawało mu się, że nikt nie jest mu równy,
nije bio posve zadovoljan.
ale mimo to nie był całkowicie zadowolony.
Tom mladom, pametnom čovjeku bilo je religioznih pitanja koja
Tym młodym człowieku były pytania religijne,
znao odgovoriti.
na które nie potrafił odpowiedzieć.
I tako je on tražio religiozna, mudra.
I szukał
I učena čovjeka
religijnego, mądrego, uczonego człowieka, który udzieliłby mu odpowiedzi.
i mnogi su ga preporučili da ode kod
I wielu poleciło mu, aby poszedł do pewnego starego zakonnika, pustelnika, który żył dokładnie tak jak nasz Jan Chrzciciel, w sposób pokutny. I ten młody człowiek w końcu go znalazł, ale nadal
zabrinutu facu.
miał zatroskaną twarz. Stary zakonnik, mędrzec, z uśmiechem spojrzał na niego i zapytał: przyjacielu,
Prijatelju, dovodi k meni, što tražiš?
co sprowadza cię do mnie?
Mladi učenjak
Czego chcesz? Młody uczony powiedział:
mnoga pitanja,
męczy mnie wiele pytań, na które nikt nie potrafi odpowiedzieć. Powiedziano mi, że ty jesteś powiązany z Bogiem i że znasz odpowiedzi.
Stari redovnik reče,
A stary zakonnik powiedział: z pomocą Bożą spróbuję. Proszę, pytaj, o co chcesz. Młodzieniec powiedział: mam trzy pytania.
prvo pitanje glasi:
Pierwsze pytanie brzmi: czy Bóg istnieje? Jeśli tak,
kakav je njegov oblik? Kako Bog izgleda?
jaka jest jego forma, jak Bóg wygląda? Drugie pytanie.
Objasni mi
Wyjaśnij mi,
sudbina.
czym jest los, przeznaczenie? Trzecie pytanie.
Ako je stvoren od vatre,
Jeżeli szatan został stworzony z ognia,
kako će gorjeti
mówią, że będzie płonął od ognia w piekle. Jak ma płonąć, skoro on i piekło są z ognia? Jak ma płonąć? Przecież to żadne cierpienie.
ošamari, udari
I nagle, niespodziewanie, stary zakonnik uderzył go w twarz.
Jeste se naljutili, reče.
Dlaczego mnie uderzyłeś? Czy się zezłościłeś? Zapytał uczony. To jest moja odpowiedź na twoje trzy pytania.
Što osjećaš sada?
Co teraz czujesz? Zapytał starzec. Czuję wielki ból, odpowiedział uczony.
Starac ga upita,
Starzec zapytał go, czy wierzysz, że ból naprawdę istnieje?
naravno da postoji.
Oczywiście, że istnieje, odpowiedział młodzieniec.
Ga ponovo upita,
Zakonnik ponownie zapytał go: pokaż mi formę, kształt bólu.
mladić zašuti.
Młodzieniec zamilknął. To jest odpowiedź na twoje pierwsze pytanie.
Božje prisustvo osjećamo, ali ne možemo
Obecność Boga odczuwamy, ale nie możemy widzieć Jego formy.
Sinoć sanjao da
Czy wczoraj w nocy śniło ci się, że cię uderzę? Nie. Czy kiedykolwiek pomyślałeś, że ja cię uderzę?
udarac od mene?
Nie.
To je odgovor
To jest odpowiedź na twoje drugie pytanie.
sudbina.
To jest los, przeznaczenie.
Od čega je stvorena moja ruka kojom
A z czego jest stworzona moja ręka, którą uderzyłem cię w twarz?
od mesa?
Z mięsa. A z czego stworzona jest twoja twarz? Z ciała.
To je odgovor na tvoje treće.
To jest odpowiedź na twoje trzecie pytanie.
Od mesa
I choć ręka jest z ciała i twarz z ciała, ty odczuwasz ból.
Bogu moguće ako želi.
Tak samo jest możliwe w przypadku Boga, jeżeli pragnie, aby szatan odczuł ból ognia. Drodzy chrześcijanie, Jan Chrzciciel słyszeliśmy dziś wieczorem w Ewangelii.
Ivan Krstitelj, čuli govori svima,
Mówi wszystkim nam.
među vama stoji koga vi ne poznate.
Pośród was stoi ten, którego nie znacie.
Kojemu ja nisam dostojan na obući.
Pośród was stoi ten,
To govori
któremu ja nie jestem godzien odwiązać rzemyka u jego sandała. To mówi Jan Chrzciciel, a ten sam Jan Chrzciciel, który jest największym zrodzonym z niewiasty. Mówią trzeci święty po mocy, zaraz po Jezusie Chrystusie przychodzi On. Ten sam Jan Chrzciciel zwątpi w Jezusa. Przypomnijmy sobie, że posłał swoich uczniów.
Hajde kod Isusa i
Idźcie do Jezusa i zapytajcie Go, czy Ty jesteś Bogiem, czy mamy czekać na Boga?
Bog A Isus tada odgovara,
A Jezus wtedy odpowiada potwierdzająco, tak, ja jestem Bogiem.
kažite
Powiedzcie Janowi, że ślepi odzyskują wzrok, trędowaci są oczyszczeni.
da se i mi ponekad Kad pitamo,
Niewidomi odzyskują wzrok. Wierzę, że my często się zastanawiamy i to normalne, by się zastanawiać, pytać, wątpić. Boże, czy Ty naprawdę istniejesz? Kim jesteś, Boże, i jak wyglądasz?
Normalno je da se upitamo
Normalnym jest, że zastanowimy się, Boże, jeżeli istniejesz, a wszyscy mówią, że jesteś prawdziwą miłością, dlaczego, Boże, pozwalasz na to, by miało miejsce tak wielka niesprawiedliwość na ziemi?
na zemlji?
Dlaczego, Boże, dopuszczasz, jeżeli istniejesz, że wielu ludzi bez powodu cierpi, niewinni cierpią?
Zašto tolike prerane smrti?
Dlaczego, Boże, tak wiele zbyt wczesnych śmierci? Boże, dlaczego tak wiele nieuleczalnych chorób? Jeżeli już jeden z członków rodziny nie jest w porządku, to dlaczego cała rodzina musi z jego powodu cierpieć? Dlaczego tak wiele krzywd, braku zrozumienia, wątpliwości, niedowiarstwa? Boże, jeżeli istniejesz, dlaczego dopuszczasz to wszystko?
Nalazimo se i živimo jedno
Znajdujemy się i żyjemy w dziwnym czasie, kiedy wątpliwość jest obecna, kiedy strach zasiany jest na całej kuli ziemskiej.
kugli zemaljskoj.
Być może powiedziałbym, że strach zapanował na świecie i teraz być może tak jak nigdy nasuwają nam się liczne religijne pytania wiary.
Pitanja.
Gdzie jesteś, Boże?
Krije
Odpowiedź być może kryje się w małej anegdocie, którą teraz opowiem.
jednoj anegdoti koju ću Vjerujete li vi
Czy wierzycie, że
frizeri?
istnieją fryzjerzy i fryzjerki? Oczywiście, że wierzycie, bo są wszędzie. Robią fryzury, ścinają. I naprawdę dobry fryzjer może zrobić cuda z naszymi włosami, oczywiście jeżeli mamy włosy. Czy wierzycie, że jest wielu rozczochranych ludzi, nieogolonych, którzy naprawdę wyglądają jak katastrofa, tak jakby petarda spadła na ich głowę, są zaniedbani? Oczywiście, że wierzycie, często spotykacie ich w swojej miejscowości, dzielnicy. A dlaczego mają długie włosy, brodę nieuporządkowane, rozczochrane? Nie chodzą do fryzjera i nie dbają o swoje włosy.
Se o svojoj isto.
I tak samo jest z Bogiem.
Bog je tu.
Bóg jest tu.
U meni,
We mnie, w Tobie, pośród nas.
Bog postoji
Bóg istnieje i wielu ludzi odczuwają cierpienie na duszy i ciele.
zato jer ne posjećuju,
Dlatego, że nie odwiedzają, względnie nie czują Boga.
Mnogi ga se
Wielu przypomina sobie o Nim od tak, gdy
servis služba.
coś się dzieje, gdy jakby Bóg był serwisem, gdy jest mi dobrze.
Ne trebaš.
Boże, ja Ciebie nie potrzebuję, ale gdy coś zaczyna się dziać, Boże, pomóż. Spotkałem, a wierzę, że i wy, wielu ludzi, którzy żyją w katastrofalnych warunkach.
Z bilo kojega gledišta trebaju biti depresivni.
Z, pod każdym względem powinni być w depresji, powinni być e, zrozpaczeni. A jednak wielu ludzi
Ali im je pogled
promieniuje. Mają tak wielkie cierpienie, tak wielki ból, ale ich spojrzenie jest tak czyste, bo czują, że Bóg jest w nich, że Bóg w nich cierpi, z nimi cierpi, w nich żyje i dlatego to ich cierpienie i ten ich krzyż
i dobiva svoj smisao.
ma i pozyskuje swój sens.
A s druge strane imate ljudi
A z drugiej strony są też ludzie, którzy tak ciężko przechodzą przez swoje krzyże, życie, przechodzą sami, w jakiś sposób
kroz svoje križeve, kroz u taj svoj jedan začaran
chcą zamknąć się w swoim zaczarowanym kręgu pesymizmu, narzekania, problemów i tak mija ich życie.
Bez obzira
Bez względu
jesi li kriv ili nisi.
na to, czy jesteś winien, czy nie, musimy w sobie odnaleźć
I rješenje.
i problem, i rozwiązanie. Musimy pracować nad sobą. Nie wolno nam oddzielić się od miłości Bożej. Ten Bóg jest w nas. W nas jest zasiane Królestwo Boże.
Prisutan je u ovom svijetu.
Obecny jest na tym świecie, obecny jest w sakramentach świętych. Nasz Bóg jest Ojcem i Matką, który zawsze ma wyciągnięte ręce
Prema nama.
do nas.
Naš Bog
Nasz Bóg nas rozpoznaje jako swoje dzieci.
svoju djecu. Rećemo, kad imaš malo dite,
Powiedzmy, gdy masz małe dziecko, mama daje mu wszystko, wszystko, czego potrzebuje.
dijete zaslužilo.
Bo czy dziecko na to zasłużyło? Nie. Na co ma zasłużyć? Tylko płacze i stwarza problemy. Ale matka daje mu wszystko, czego potrzebuje. Tak samo i nasz Bóg nam daje wszystko, czego potrzebujemy. Tylko musimy się przed Nim otworzyć, czuć Go w sobie, zwłaszcza w tych chwilach, gdy nie idzie nam tak, jak zaplanowaliśmy.
To što je to
To, że jest to nasze pragnienie, nasza tęsknota, nie znaczy, że jest to nasza prawdziwa potrzeba. Moje drogi nie są Bożymi drogami. Moje pragnienia nie są pragnieniami Boga. I właśnie wtedy, gdy burzą się moje plany, wtedy oferowana jest mi szansa na nowy początek. I właśnie w tym załamaniu, gdy klęczymy na kolanach, rozczarowani, wtedy możemy prawdziwie poczuć miłość Bożą. I to jest dla nas okazja, aby wzrastać w swojej wierze. Dlatego zapamiętajmy, my nie bywamy zbawieni dlatego, że uczynimy dobre uczynki, lecz bywamy zbawieni dlatego, że Bóg nas rozpoznaje jako swoje umiłowane dzieci.
Što više osjećamo Božju
Im bardziej odczuwamy miłość Bożą, tym więcej będziemy mieć wdzięczności i pokoju w życiu.
imati više i zahvalnost.
Dlatego, bracia i siostry, starajmy się żyć odpowiedzialnie, mądrze, zgodnie z przykazaniami Bożymi.
Božjim zapovjedima.
Niech i ta msza święta będzie dla nas świętością nad świętościami, niewyczerpalnym źródłem, z którego będziemy czerpać siłę na drogę życia. Módlmy się, aby Bóg pomógł nam rozżarzyć naszą wiarę, umocnić wiarę.
Istinsku vjeru koja će nas voditi.
Udzieli nam prawdziwej wiary, która będzie prowadzić nas przez życie. Ten, kto ma właściwy stosunek do Boga, właściwy obraz Boga, ten ma rozwiązanie w każdym problemie życiowym. Amen.
Vjerujem u jednoga Boga.
Wierzę w jednego.